Witam was, yeah! Witam was pięknie. Witam was w nowym, świetnym odcinku tej świetnej produkcji. Moi drodzy. Nie, naprawdę, powiem wam, że tak sobie wczoraj, kurde, tak jeszcze klepałem sobie jeszcze w, w nocy, nie mogłem spać, klepałem sobie w tego Enemy Fronta. Naprawdę, ludzie, gierka jest mega zacna i... Kurde, no. Powiem wam, że co mi się podoba na przykład wczoraj jak grałem, yy, to... Wczoraj jak grałem, yy, to... Bo ja zawsze tutaj tak przechodziłem, że... Znaczy wczoraj, ogólnie teraz jak przychodzę tego Enemy Fronta, to więcej jak jest możliwość, to więcej staram się przechodzić tę misję po cichu. Prawda? Bo naprawdę gra daje do tego możliwość. Nie, ka- nie każda misja taka jest, no bo wiadomo, jak jest na przykład bitwa, tak jak w, pow- w Powstaniu Warszawskim, to co niby po cichu możecie zrobić, ale ogólnie jak na przykład są te misje takie inne, prawda? Tam gdzie można, tam gdzie Hawkins chodzi tam na, na terenach Francji, czy tam Norwegii gdzieś, czy to bla bla bla, gdzie to tam jest, tam jest. Nieważne. <laughs> To w tych misjach akurat powiem wam, że da, da się je przejść na naprawdę różnie. Na różne sposoby. Można po cichu je przechodzić, można je przechodzić po... robiąc rzeźnie, prawda? No jest to jednak takie... Tutaj ktoś chciał wiedzieć, czy jak się schylamy, to, to da się przeżyć, prawda? Że, że nie, nie dostaje się tyloma strzałami. Nie, nie jest to, to prawda. Na wilczym srańcu akurat to nie działa, tak jakby się chciało. O, ten teraz strzelił w beczki. Na wilczym srańcu to nic nie działa tak jak powinno. Łe! Patrzcie się tu sterowiec, aż jak nisko leci, aż mnie wgniata ta gra w ziemię. To wykon, to wykonanie, jaka gra! Ja. No i, i powiem wam, że naprawdę jak to grać w takiego wilczego srańca, to wam się żygać chce. Prawda? Ale jak się gra w takiego... Ja nawet nie wiem, kto tu do mnie, kurde, strzelał. Szczerze mówiąc. Ale gościa pięknie sprzątnąłem. Czy wy to czujecie w ogóle? Czy wy tą grę czujecie?
Czuję śmierć.
No, śmierdzi kupą. Masakra. No, tak jak mówię właśnie na Enemy Froncie, no tam te misje, większość tych misji idzie przejść naprawdę po, po cichutku, nie? Znaczy wszystkie te misje praktycznie oprócz Powstania Warszawskiego idzie przejść po cichu. No i gościa tam nie było, wiecie, a się pojawił, nie? <laughs> A akurat na Enemy Froncie takich sytuacji nie ma. Na Enemy, na Enemy Froncie to mi się podoba. Znaczy Enemy Front jest ogólnie skonstruowany tak, jak kiedyś były skonstruowane. O, to mnie rozwalił gościu. Tak jak kiedyś były skonstruowane gry F P P. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że na każdym poziomie jest pewna ilość przeciwników i nie ma tak, że no chyba, że tam czasami podjało. Nie ma czegoś takiego jak tu, że gość się, prawda, teleportuje znikąd. Jest pewna grupa y, przeciwników i, i gracz, prawda... Jest pewna grupa przeciwników i gracz y, po załatwieniu ich wszystkich y, ma spo, święty spokój. Dopiero potem jak się przechodzi na przykład do nowego miejsca na, na, na poziomie, prawda, no to idzie się tam dalej, przechodzi się gdzieś dalej, prawda, no to wiadomo, pojawiają się nowi przeciwnicy, ale ogólnie na przykład w pewnym momencie, jak pojawią się na mapie ci przeciwnicy, to walczymy tylko z nimi. Nie ma czegoś takiego, że nagle wam się gdzieś tam te, teleportują, prawda, nie wiadomo skąd. Nie ma czegoś takiego, żeby się nagle nie wiadomo skąd teleportowali goście. Czegoś takiego akurat na Enemy Froncie nie doświadczycie, no. No ale to jest troszeczkę inna gra, to jest, e, znaczy troszeczkę inna, dużo inna, całkowite przeciwieństwo tego gówna tutaj. Bo ta kupa to po prostu jest tragiczna.
Tam jest z tyłu gdzieś coś, wiesz? O.
A to, to ta, to przecież tu się cały czas pojawiają za plecami.
To jest taka standardowa procedura.
Ten se rzuca tam granatami.
I zniknął?
O, dostał w końcu. Rozerwałem mu mięśnie na nogach, żyły, wszystko, więc wykrwawił się w miejscu, gdzie stał.
Mm.
Super gra, naprawdę. Niesamowity jest ten wilczy kupaniec. Sraniec, dupaniec. E, powiem wam, że naprawdę...
O.
O, wiedziałem, że gościu... Wiedziałem, jakoś czułem to, wiecie? Czułem to, że gość tutaj wyskoczy.
Gościu idzie się.
Patrzcie się, ten się w ogóle na przodzie nie wiem skąd.
Widziałam go ten temat.
<laughs> Normalnie jak Slender. To jest, ta gra jest, no, ma elementy horroru.
Może czerpali inspirację z tego.
Jak Slender. Slender to tak samo prawie gówniana gra jak ten wilczy szaniec. Jedyny sraniec, jedyne co to, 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 że tam tak dosyć, no nawet potrafi przestraszyć.
O, tamten skąd się wziął?
To
Widziałaś gościa, jak granatami rzucał?
Niesamowite.
Tego tutaj nie było, ale już się pojawił, nie? Nie było go i się pojawił. Zaraz tutaj mnie jakiś zaatakuje.
No raczej.
Załatwi mnie, kurde. O, wiedziałem, że po prostu wyjdzie gościu. Musiał wyskoczyć nagle. Znienacka. Wyskoczyła menda znienacka.
Ale stres.
Nie, naprawdę. Tutaj mnie e, prosił, to chyba Moc Elektryczna Gitary napisał, czy nie mógłbym zrobić zamiast Wolfensteina The New Ordera. No, to może najpierw zrobić e, Enemy Front. No jeżeli masz takie, takie życzenie, no to jak najbardziej, prawda? To mogę zrobić. No tylko tak jak mówię, no Enemy Front, ludzie, nie jest taką krótką grą. Ja w Enemy Froncie ogólnie spędziłem, no z tego co mi wiadomo, bo przyznam, że najpierw to grałem w Pirata ogólnie, to najpierw to, najpierw to grałem w Piracika tej gry, no i teraz się znowu robi, robi, robi wczytywanie, w ogóle chore te wczytywania są, ale nienormalna gra, no ale tyle. Ja najpierw przechodziłem sobie sam y, wersję taką, wiecie, no. Tu mnie gość, kurde, zgwałcił po prostu, zgwałcił mi psychikę i mnie przy okazji. Ja sobie tutaj e, grałem najpierw w Enemy Fronta w piracką wersję, to nie było tak, że ja go kupiłem z miejsca, prawda? Że ja go kupiłem, to nie było tak, że ja go od razu kupiłem. Ja sobie tutaj e, grałem wpierw Piracika i pamiętam, że Pirata, dlatego teraz właśnie na Steamie przechodzę sobie po raz drugi, chcę zobaczyć, ile to wyszło naprawdę, no i na, jak na razie na Steamie, wtedy mi się wydawało, że tak plus minus dziesięć godzin w niego grałem. Że plus minus z dziesięć godzin w niego grałem. Ale jak było, to, to no, no, no na razie mam na Steamie, jestem w tej misji w Warszawie już, praktycznie na samym końcu. Jestem w misji w Warszawie. O, widzieliście to, kurwa. Widzieliście to, widzieliście tego gościa tutaj. Masakra jakaś po prostu. A nie chce mi się już po tym kopać. Mi to już żygać mi się chce od tej kretyńskiej gry, no ale przynajmniej zabawna jest. Gdzie, gdzie? Widzieliście gości? No nie ma gości i się pojawiają, no i... Był pies i zdech, zdech pies. By nie, nie było psa i jest pies, prawda?
Popatrzcie. No. Normalnie dźwiękowienie tej gry nienormalne jest nienormalne.
Wszystko zostało przygotowane zgodnie z planem. Jestem pewien, że nikt nie widział, jak opuszczaliśmy bunkier. Upozorowanie samobójstwa zająłem się osobiście.
Sterowiec ma dość paliwa, żeby dolecieć do Argentyny.
Szczątki są bardzo zwęglone, może nawet nieco za bardzo.
Ja. Ja, Herr Führer.
Sterowiec ma dość paliwa, aby dolecieć do Argentyny.
Ja, Herr Hitler.
Jego ażurowa konstrukcja uniemożliwia wykrycie przez radary.
Herr, Herr Hitler.
Słyszę jakieś zamieszczanie, nie zwlekajmy. Czas ruszać w drogę.
No, Boże, żałosne to jest. No, ale tak jak mówię, na enemy fronciku to jest... Nie, muszę zrobić tutaj loada, bo przecież to kurde, ile mi... Przecież ile mi zeżarł tego, helta. Przecież gość mi tyle helta zeżarł, że masakra. O, teraz może być. Teraz znowu jeszcze raz musimy zobaczyć tę żałosną cutscenkę.
Wszystko zostało przygotowane zgodnie z planem. Jestem pewien, że nikt nie widział, jak opuszczaliśmy bunkier.
No, a ja chcę na przykład zrobić tego Wolfensteina The New Ordera u siebie, moi drodzy, bo chcę go mieć po prostu u siebie na profilu, ale po części chcę mieć też pretekst, żeby sobie go po raz kolejny przejść.
Upozorowanie samobójstwa zająłem się osobiście. Szczątki są bardzo zwęglone, może nawet nieco za bardzo. Sterowiec ma dość paliwa, aby dolecieć do Argentyny.
To jest, a ja Wolfensteina New Ordera, nie wiem, czy kto to wy, wygaduje te głupoty i te kłamstwa, ja nigdy go nie robiłem u siebie na profilu, nigdy.
Jego ażurowa konstrukcja uniemożliwia wykrycie przez radary. Słyszę jakieś zamieszczanie, nie zwlekajmy. Czas ruszać w drogę.
Ehm, na poprzednim, na tym profilu, co miałem, to był, e, był ten taki dzień po dniu, prawda, że grałem sobie i pokazywałem wrażenia z gry dzień po dniu. I tyle było, prawda? Nie było że czegoś takiego, żebym na przykład robił serię. Zaczynałem serię, tam miałem może pierwsze trzy czy cztery odcinki, to zaraz na pierwszym poziomie, ale to... No to, to nie była żadna seria, prawda? Zaczynałem, ale już później no usunąłem ten profil, co miałem, który mi się bardzo wybitnie nie podobał. Niestety, tak jak mówię, no po usunięciu tych filmów, no to wyszło tak, jak wyszło. Nie jarał mnie już ten profil za specjalnie. Nie wiem, czy teraz dobrze zrobiłem, że w ogóle tutaj wyszedłem. Ale wydaje mi się, że chyba dobrze. O ile mnie tu nikt w dupkę od tylca nie, chyba nie dobrze, chyba nie dobrze jednak. Muszę zobaczyć, gdzie tu jest. Aha, tu, czyli to było to. Może tu się gdzieś wychodzi, w inną drogą się idzie, nie wiem już. No tak jak mówię, no yy, właśnie dlatego chcę mieć tego, chcę mimo wszystko chcę mieć tego New Order. Aha, tu była drabina, no tak, zapomniałem o tym.
E, dlatego tak jak mówię, no chcę mieć tego New Ordera już pełnego, prawda? Chcę, żeby była, żeby była z niego seria, ale też chciałbym, nie chciałbym, żebyście... W ogóle to będą u mnie na profilu bardziej przodowały takie tematy na, z nazistami. I mroczne tematy i tematy z, z nazistami, ogólnie krwiste, ale będą też samolo-, będą też samolociki, moi drodzy. Będą też samolociki. Będziemy sobie też latać samolocikami. Nie wiem dlaczego. Co tu chodzi z tym sterowcem? Czy ja mam po nim strzelać, czy co? Tutaj ptaki przelatują przez silniki.
Bo nie trzeba się do niego dostać, czy jak?
Chyba się trzeba było do niego dostać, coś mi się wydaje.
Ale niby gdzie? No niby tam, gdzie ta drabina?
No chyba ta.
A miałeś taką możliwość w ogóle?
Nie wiem.
Chyba, że, chyba, że dopiero w jakimś kolejnym etapie.
Kurwa.
Nie wiem.
No, chyba, że tak. Ale tak jak mówię, powiem wam szczerze, że jeśli... No, skurwysyny jebane.
Ja.
Powiem wam, że jeżeli na przykład y, miałbym do wyboru, gdybym miał na przykład dwie gry, prawda, Wolfensteina The New Ordera i Enemy Fronta, może was zaskoczę teraz, ale wybrałbym jednak e, Enemy Fronta. Wybrałbym Enemy Fronta. Enemy Front jest grą, która mi się mimo wszystko bardziej podoba niż e, <laughs> Hitler po lewej, która mi się mimo wszystko, Enemy Front mi się mimo wszystko bardziej podoba od ym, od tego,
Wszystko zostało przygotowane zgodnie z planem. Jestem pewien, że nikt nie widział, jak opuszczaliśmy bunkier. Upozorowaniem samobójstwa zająłem się osobiście. Szczątki są bardzo zwęglone, może nawet nieco za bardzo.
od Wolfensteina The New Ordera.
Sterowiec ma dość paliwa, aby dolecieć do Argentyny.
Nie wiem czemu, ale ta gra ma naprawdę coś w sobie niesamowitego.
Jednorodzeniowa konstrukcja uniemożliwia wykrycie przez radary.
Jest tak klimatyczna. Nie zgodzę się na przykład z ludźmi, którzy mówią, że o, jest to produkcja, która no bardzo fajna, ale jednak nie jest to coś, co miałbym pokazywać swoim wnukom, prawda?
Słyszę jakieś zamieszczanie i zwlekanie. Coś nadchodzi z radar.
No nie wiem, moi drodzy, bo według mnie jest to obecnie jedna z najlepszych polskich gier, jaka się kiedykolwiek ukazała. Możecie się śmiać bądź nie, ale tak jest. Jest to jedna z najlepszych polskich gier, jaka się ukazała. Między innymi za to, że w przeciwieństwie do takiego New Ordera naprawdę gra daje możliwość yy, wykonywania misji tak jak, prawda, że można je wykonywać yy, robiąc rzeź albo po cichu. Tak jak mówię, nie, nie oczekujcie tego.
Gdzie są drzwi w ogóle? Gdzie tu...
Tu nie ma drzwi, to jest szpital dla psychicznie chorych.
O Boże, znowu.
Zamurowane są drzwi. A tu masz wskoczyć do tego gówna.
Eee.
Chyba z tamtej platformy.
Moi drodzy, no i bo przynajmniej gra naprawdę w przy... tam, gdzie jest bitwa w, w Powstaniu Warszawskim, prawda, gdzie są walki w Powstaniu Warszawskim, no to tam się nie da chować, to jest oczywiste, nie? To nie, mo- nie może być skradanka w czasie bitwy, bo to jest bitwa normalna. Ale na przykład tam, gdzie są, prawda, misje takie, gdzie wykonujemy z ruchem oporu,
Uuu. No chyba nie zdążysz.
no ja oczywiście, że nie zdążę, bo się
A, udało ci się, ja.
musiałem użerać.
Teraz sobie może lepiej z- zapisz.
No tylko teraz ja nie wiem, czy ja rzeczywiście... A, miałem wskoczyć. Rzeczywiście miałem wskoczyć. Już myślałem, że się gra wywali.
Myślałam, że błąd jakiś.
Że błąd jakiś, ja tam nie miałem rzeczywiście tak naprawdę skakiwać. No, a...
Nie no, po coś ta drabinka była zrobiona, nie?
No po coś była zrobiona. No mówię, tak jak mówię ludzie, no w tym Enemy Froncie, jak macie tę misję, prawda, tam, gdzie jest Powstanie Warszawskie, no to tak jak mówię, to jest taka typowa bitwa jak na Call of Duty w Stalingradzie na przykład, tak to mniej więcej wygląda. Osobiście mi się Powstanie Warszawskie bardziej podoba, bo w Powstaniu Warszawskim nie tylko mamy misję w dzień, ale mamy też misję w nocy, a w nocy misja jest naprawdę niesamowita. Kiedy patrzymy na tą rozwaloną Warszawę i są takie, prawda, na przykład lecznica, co tam są takie napisy, tak, napisy, takie, jak to się mówi, jak się mówi na takie świecące?
No.
Neony, właśnie. Są takie napisy, takie neony świecą na budynku, trochę takie rozwalone, lecznica, prawda, na budynku. I nie, no to wszystko tak zrobione zajebiście, że po prostu szok, ludzie.
Ja.
Co ci się gościu?
Zwiał coś.
Zmiał mi gościu, nie?
Zobacz, nawet sterowcem możesz pilnować. Ja cię. Jestem.
Hitler ist tot!
To urządzenie kierujące Cepelinem.
Ja, Heil Hitler!
Jeśli je uszkodzisz, zginiemy obaj.
Tylko się nie da zabić, on jest niezniszczalny.
Na pewno tego chcesz?
Ty Hitlerze wstrętny. Ty Herr Hitler. Kurczaczki zjemy ze stołu i zabiję cię, Herr Führer.
Klaus, rozkazuję ci zaprzestać ognia. Uszkodzisz urządzenie sterujące.
Czekaj, czekaj, bo on coś gada.
Puszczę w niepamięć twoje kary. Przestań, zabijesz mnie przecież! Nie mam zamiaru umierać. Nie! Nie!
O, ja musiałem rozwalić sterowiec. I Herr Hitler giniesz! Płoniesz w swoim sterowcu żywcem. Super. No jak na grę z dwa tysiące szóstego roku, to ona robi wrażenie. <laughs>
Koniec tego? Czy co?
Patrz, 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 patrz. Patrz. Widziałeś to? Nie wiem, co nawet robiłem teraz. Nie wiem, co robiłem, bo obracałem jakimś karabinem.
To chyba jest koniec, czy co?
Ja pierdolę, jaka gra kretyńska. Dobra, to już jest koniec. Jestem... Ja jestem taki szczęśliwy teraz, powiem wam, że tą grę ukończyłem. Tak jakbym normalnie został wyswobodzony z obozu koncentracyjnego przez wojska alianckie. Czuję się, jakbym był całkowicie wycieńczony po tej grze. I widzę tylko, jak się otwierają brama, prawda, otwiera się brama obozu i, prawda, i już wyzwolenie nadeszło. Normalnie masakra. Tak jak ktoś powiedział, twórcy powinni być sądzeni w Norymberdze za, za tą grę, no ale... No ale tak jak mówię, podobno są większe ścierwa od tego. Nie wiem, nie widziałem, ale... <laughs> Tak czy owak, dzięki za pooglądanie tego. Moi drodzy, nie zapomnijcie o tym, że do pierwszego marca macie nadsyłać recenzję. Eee, recepcie się pali papierosa tutaj. Wow, jaki dym. Nie zapominajcie, że macie przysyłać recenzję This War of Mine do pierwszego marca. E, adres podam wam tam na dole, będziecie mieli w okienku. Zresztą to jest ten sam, moi drodzy, adres. No na jaki adres można wysyłać? Duchowicjus, tak jak nazwa profilu, małpa gmail kropka com. To jest mój adres e-mail, na który macie wysyłać, ale ja wam dam tam w okienku poniżej w informacji. Będziecie mieli adres maila, na który możecie nadsyłać te recenzje This War of Mine do pierwszego marca. No, tak więc dzięki za poglądanie tego gówna i bywajcie.